Dzień dobry, Mateusz Furs z tej strony, znowu z LEGO Garażu. Tym razem skupimy się na ścianie niebieskiej, czyli tej dosłownie tuż pod kamerą. Ścianie niebieskiej, która jest ścianą dylatacyjną, ale nie jest ścianą końcową budynku. Możemy sobie wyobrazić, że tutaj ciągnie się po prostu cała reszta garażu. W tym miejscu nie ma jeszcze ściany końcowej budynku, ani w tym. To jest po prostu jakiś fragment ściany, która biegnie dalej przez całą długość garażu. I w tym miejscu jest dylatacja konstrukcyjna tegoż garażu. Chciałem zwrócić uwagę, że o tej sytuacji w tym miejscu już mówiłem. Mamy tutaj ścianę końcową budynku, tam jest grunt, dylatacja, ściana dylatacyjna, dwa miejsca parkingowe. Wszystko jest już omówione w poprzednim filmie, do którego link będzie oczywiście pod koniec tego filmu, ale zanim przeskoczysz szybko i gorączkowo do tamtego filmu, chciałem omówić ścianę niebieską. Ponieważ tak samo jak tej dylatacji w tym miejscu nie da się naprawić od dołu, od strony garażu, tak samo bardzo trudno, łamane na niemożliwe jest uszczelnienie tej dylatacji w tej ścianie, ponieważ kiedy przyłożę tutaj strop, to łatwo się zorientować, że od spodu nie mam dostępu do tej dylatacji. Jest on zamknięty stropem od góry i ścianą z boku. To jest dylatacja, którą też bardzo często uszczelnia się w ten sposób, że tutaj zamyka się tą szczelinę dylatacyjną z tej strony i szczelinę dylatacyjną z tamtej strony, przez co woda od góry i tylko i wyłącznie od góry, na przykład z jakiegoś patio, tu jest patio, wlewa się pomiędzy te dwie ściany w dylatację, spiętrza i wylewa wszelkimi otworami po ściągach czy przejściami kabli przez takie ściany. Uszczelnienie tak długiej ściany dylatacyjnej jest możliwe tylko i wyłącznie od strony, od góry, czyli trzeba to odkopać bezpośrednio nad dylatacją i uszczelnić dylatację w grubości stropu konstrukcyjnego. Nic nie da uszczelnienie tej dylatacji w nadbetonie, czy w zasadzie nad nadbetonem spadkowym, ponieważ woda już jest dawno na stropie. Skoro wlewa się do dylatacji, to jest bezpośrednio na stropie. Zrobiłem tutaj jeszcze taką symulację czegoś w rodzaju żelbetowego słupa. To są te dwa słupki z klocków LEGO. Proszę bardzo, one są dużo mniejsze, dużo krótsze od tej ściany. Tutaj mamy ścianę, a tutaj mamy słupy. I te słupy jesteśmy w stanie uszczelnić od spodu, ponieważ nie mamy tak długiej przestrzeni, do której ani z tej strony nie wjedziemy uszczelnieniem, ani z tej strony nie wjedziemy uszczelnieniem, żeby spotkać się ze sobą i to uszczelnić. Nie mamy dostępu. Natomiast tutaj słup, który ma powiedzmy 40 czy nawet 40 parę centymetrów, jesteśmy w stanie uszczelnić od spodu, trochę z tej strony, trochę z tej strony i jesteśmy w stanie tą izolację wyekspediować w grubości stropu. Te słupy niewielkiej wielkości nie przeszkadzają, natomiast ściany dylatacyjne owszem przeszkadzają. I teraz jak to się naprawia? Zrobię tutaj symulację. Proszę bardzo, tak to mniej więcej wygląda. Ta część dylatacji, tak jak w poprzednim filmie mówiłem, musi być odkopana. Ta część z tymi słupami aż dotąd, do ściany dylatacyjnej, może być naprawiana od spodu, bo mamy do niej dostęp od spodu, żadna ściana nam nie przeszkadza. I znowu ten odcinek, gdzie jest ściana dylatacyjna, musi być odkopany. W obu przypadkach izolację aplikujemy w tej górnej części stropu, to znaczy od naporu wody. Natomiast część prac możemy wykonać z wykopu, a część prac od strony garażu, przez co przyspieszamy pracę, możemy je wykonywać w różnych porach roku, możemy je wykonywać w zasadzie niezależnie od siebie, bo możemy spiąć część prac wykonanych na przykład w jednym miesiącu z tymi pracami, które są wykonane w innych miesiącach. To wszystko, co robimy od dołu, może być wykonywane zimą, a to wszystko, co wykonywane od góry, no pogoda powinna być naszym sprzymierzeńcem, więc raczej późna wiosna i lato. Taka oto właśnie jest konkluzja, że te ściany dylatacyjne długie strasznie przeszkadzają w uszczelnieniu. Obchodzi się to w ten sposób, że się tutaj zamyka pionowo, ale wtedy zbiera się woda pomiędzy tymi dwoma ścianami i ta woda się wylewa i zalewa. Ten beton w ogóle nie jest przygotowany do tego, żeby stała w nim woda. Także pojawiają się jakieś ogniska korozji. Nie jest to dobre dla konstrukcji. Patrząc na to z góry, to mamy tutaj jedną długą dylatację, ale część biegu tej dylatacji możemy wykonać od dołu, od strony garażu. To jest ta część, gdzie mamy dostęp do tej szczeliny dylatacyjnej od spodu, a wszędzie tam, gdzie dylatacja jest ukryta między ścianami, no, trzeba odkopać i wykonać to od strony zewnętrznej. Zdarzają się oczywiście takie garaże, gdzie ta dylatacja przez całą długość garażu jest ukryta między dwoma ścianami i wtedy nie ma innej rady, trzeba odkopać dokładnie całą dylatację od góry i ją wykonać od góry, od strony zewnętrznej. Mamy na koncie takie przypadki 50-70 metrów dylatacji. Odkopujemy i uszczelniamy od góry, nie ma innego wyjścia. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mateusz Furs, Inblock.